Błędne skały. Błędne skały to jedne, jedno z najbardziej fascynujących miejsc w Polsce, które przyciąga turystów swoją niezwykłą urodą i tajemniczością. Znajdują się w Górach Stołowych w Parku Narodowym Gór Stołowych nieopodal Kudowy-Zdroju. Błędne skały to zespół formacji skalnych o wysokości od kilku do kilkunastu metrów, które tworzą labirynt wąskich korytarzy, szczelin i tuneli. Skały te powstały na skutek procesów erozyjnych, które trwały miliony lat. Najbardziej popularną atrakcją w Błędnych Skałach jest szlak turystyczny, który prowadzi przez labirynt skalny. Szlak ten jest odpowiednio zabezpieczony i oznakowany, co pozwala na bezpieczne zwiedzanie tego niezwykłego miejsca. Wędrując po szlaku można podziwiać różnorodne formacje skalne, takie jak Wielka Maczuga czy Kurza Stopka. Na terenie Błędnych Skał znajduje się również punkt widokowy, z którego rozciąga się zapierający dech w piersiach widok na okoliczne góry i lasy. Jest to doskonałe miejsce na odpoczynek. Według lokalnej legendy Błędne Skały były kiedyś miejscem zamieszkania olbrzymów, którzy ukształtowali to niezwykłe formacje, rzucając kamienie podczas swoich zabaw. Park Narodowy Gór Stołowych jest otwarty przez cały rok, jednak dostępność szlaków może się różnić w zależności od pory roku. Wstęp do Błędnych Skał jest płatny, a bilety można nabyć na miejscu.